Moi drodzy, witam Was serdecznie z mojego prowizorycznego, fantastycznego studia, w którym nie pada, nie wieje i nie trzeba marznąć i można w spokoju porozmawiać sobie o sprzęciku. Wielokrotnie na naszym kanale oglądaliście sprzęty za kilkanaście, a nawet za dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy złotych z górnej póły, gdyż takie sprzęty Pulsar w swoim portfolio posiada. Natomiast tym razem skupimy się na sprzęciku z najniższej możliwej półki, czyli Axion Compact X Q dziewiętnaście. X Q oznacza jak zwykle matrycę trzysta osiemdziesiąt cztery na dwieście osiemdziesiąt osiem pikseli, a dziewiętnaście to oczywiście dziewiętnaście milimetrów obiektyw. Jest wielkości dłoni i służyło mi przez ostatnie kilka polowań, niekoniecznie nocnych, polowałem też, ostatnio w ogóle poluję bardzo mało w nocy, tak jakby troszkę przestałem czuć ten klimat nocnych polowań, natomiast, y, nawet w dzień, gdy polowałem na lesie, bardzo pomocny mi był ten sprzęcik. Chowałem sobie go gdzieś tam w kieszeni, nie wisiał mi, nie sterczał na szyi i mi po prostu nie przeszkadzał. Jak zwykle zaczniemy od budowy. Z przodu ma obiektyw, w tym przypadku dziewiętnaście milimetrów, regulację ostrości obiektywu bezpośrednio na tym obiektywie w tym miejscu. Z boczku oczywiście mamy port U S B C do ładowania czy przesyłania plików. Z przodu możemy sobie wyrzucić bateryjkę, o której za chwileczkę Wam opowiem. Następnie mamy z góry cztery przyciski funkcyjne. Włączanie, strzałeczka do przodu, która ma kilka funkcji, między innymi powiększanie, menu krótkie i długie, w zależności od tego, czy przytrzymamy krócej czy dłużej, oraz strzałkę do tyłu, która również ma swoje funkcje. Generalnie sprzęcik ten charakteryzuje się tym, że jest po prostu mały, jak, e, sama nazwa wskazuje. Rozdzielczość trzysta osiemdziesiąt osiem w połączeniu z obiektywem dziewiętnaście daje nam bardzo szerokie pole widzenia, ponieważ jest tutaj bazowe, wyjściowe powiększenie zaledwie półtora. W przypadku polowań na lesie w zupełności wystarczające, im większe pole widzenia, wiadomo, tym lepiej, więc tutaj jest to przewaga. Oczywiście w polowaniu na polu, w otwartym terenie skraca to zasięg detekcji. Oczywiście obiekty, samochody, ludzi możemy rozpoznawać, znaczy wychwytywać na wielu set metrach, natomiast na pewno zastanawiacie się, jak daleko można tak realnie rozpoznać zwierzynę. No to jest to takie realne czterysta metrów. Na czterysta metrów spokojnie byłem w stanie, ponieważ miałem dalmierz w innych urządzeniach, więc wiedziałem dokładnie, że na czterysta metrów widzę, czy jest to powiedzmy zając, czy sarna. Akurat dzików nie widziałem, natomiast widziałem jelenie. Byłem w stanie po prostu rozpoznać różne zwierzaki co do gatunku. Natomiast to, czy coś w ogóle jest, no to wiadomo, to na wiele set metrów. Zresztą widzicie w tle, widać jakąś tam górę, samochody. Na wiosce widać dokładnie wszystkie szczegóły domu. Nie oszukujmy się, nie oczekujemy tutaj nie wiadomo jakich parametrów, natomiast jest to sensowny termowizorek w tym budżecie do polowania takiego na co dzień, gdzie nie jesteśmy w cudzysłowie zawodowymi myśliwymi, nie oczekujemy nie wiadomo czego. Albo mamy na przykład bardzo dobry celownik, na który, w który zainwestowaliśmy, mamy celownik noktowizyjny, w którym bardzo dobrze widać, albo mamy dobre termo, chociaż raczej to bym zestawiał z dobrym nokto, dlatego że z tego urządzenia możemy wychwycić, że coś w ogóle jest, a potem sobie zbliżywszy się na odpowiednią odległość dokładnie zaobserwować to z noktowizji, co zresztą ja czyniłem, czy polując właśnie, tak jak wspomniałem Wam, w dzień. S N E T D deklarowane przez producenta jest poniżej osiemnastu. Oczywiście to urządzenie posiada wszystkie funkcjonalności, które posiada każdy Pulsar, czyli całą paletę kolorów, w tym, uwaga, jeden z moich ulubionych, nowy zielony, gdzie obiekty są białe, tło jest zielone. Bardzo mi się to podoba, używam tego właściwie we wszystkich sprzętach Pulsara. Bardzo dobra sprawa. Oczywiście Picture in Picture, posiada też dalmierz stadiametryczny, natomiast ja z tej funkcjonalności akurat, szczerze mówiąc, nie korzystam. Obraz wyświetlany jest na dość małym ekranie. Nie wiem dokładnie, nie jest podane, ile on ma, ale podejrzewam, że ma około pół cala. Rozdzielczość tego wyświetlacza to jest sześćset czterdzieści na czterysta. Umówmy się, no nie jest to zbyt dużo, natomiast w zupełności wystarczy do tego, żeby prowadzić jakąś tam sensowną obserwację. Urządzenie charakteryzuje się bardzo płynnym działaniem, dlatego że matryca ma odświeżanie pięćdziesiąt herców, nie ma żadnych zacięć, nie ma laga. Zresztą Pulsar nie wprowadza u siebie tego shutterless i twierdzi, że dlatego, rozmawiałem kiedyś nawet z przedstawicielem Pulsara na I W I e i powiedział, że to jest dlatego, żeby był możliwie niski lag, żeby było możliwie niskie opóźnienie. I nie wiem, czy rzeczywiście jest taka zależność, natomiast faktycznie mogę stwierdzić, że w Pulsarach nie ma opóźnienia, które mnie osobiście strasznie denerwuje, kiedy ja przesuwam, nie daj Boże, celownikiem, natomiast nawet w obserwacyjnych urządzeniach, kiedy jest minimalne opóźnienie pomiędzy tym ruchem, powiedzmy, mojego ciała czy ręki, a tym, co się wyświetla na ekranie, w tym przypadku tutaj działa to bardzo, bardzo płynnie, nie ma żadnego absolutnie z tym problemu. Oczywiście Axion, jak każdy Pulsar, nagrywa na pamięć wewnętrzną, która tam ma chyba z pięćdziesiąt gigabajtów, więc spokojnie te pliki nie są duże, więc wystarcza to na niezliczoną ilość nagrań. Zasilanie w tym urządzeniu realizowane jest przez baterię pulsarowską, w tym przypadku A P S trzy. Te baterie mogą być również, y, ładowane z takiej biurkowej ładowareczki, możemy sobie ładować wtedy nawet dwa naraz, albo jak w moim przypadku ładujemy to urządzenie bezpośrednio w urządzeniu z kabla. W zestawie otrzymujemy taki, powiedzmy, podstawowy futeralik, a w pudełku znajdziemy następujące rzeczy. Paski, instrukcje w języku polskim oraz szybką ładowarkę z możliwością ładowania U S B A i U S B C oraz ściereczkę. W zestawie mamy również kabel właśnie U S B A lub U S B C do U S B C, więc możemy to ładować z powerbanków, jeżeli mamy takie wyjście, jeżeli mamy inne wyjście. Fajna sprawa, fajny gadżecik. Oczywiście urządzenie współpracuje z aplikacją Smart Vision dwa. Możemy nim sterować, możemy sobie zgrywać nagrania, możemy sobie podejrzeć, możemy sobie po prostu cokolwiek ustawić lub prowadzić obserwację za pomocą telefonu lub tableta.
Ten akumulator ma trzy tysiące dwieście miliamperogodzin, natomiast przy tak małym urządzeniu, przy tak małej matrycy on naprawdę długo wytrzymuje, więc nie ma żadnego problemu. Zresztą są to baterie, jak widać, wymienne. Można taką bateryjkę sobie bez problemu dokupić. Deklarowany czas pracy baterii to jest osiem godzin. Ja na takim mrozie polowałem powiedzmy sześć, pięć, sześć godzin spokojnie wytrzymuje bateria. Podejrzewam, że w letnich warunkach nawet i dłużej, więc nie ma żadnego problemu. Klapeczka jak zwykle w Axionach jest gumowa, ale podoba mi się to, że ma magnesik i można ją spokojnie sobie tutaj przyczepić i ona nam nie lata. Słuchajcie, nie ma wodotrysków, nie będę Wam opowiadał cudów, bo dlaczego miałbym to robić i zmyślać. Po prostu jest to sprzęt robiony w Europie, robiony przez Pulsara, z matrycą, która jest na rynku już dłuższy czas. Jest to sprawdzony sprzęcik i po prostu działa. Jeżeli ktoś nie potrzebuje super wodotrysków, jeżeli ktoś nie potrzebuje wielkich rzeczy, tylko potrzebuje rzecz praktyczną, tanią i tak naprawdę, którą zawsze może mieć w kieszeni, to w zupełności mu taki Pulsarek wystarczy. Wiem, że ten materiał jest dość krótki, ale co tu dużo mówić. Jest to po prostu sprzęcik, który jest zrobiony w Europie, który jest niedrogi i po prostu działa. Po ten model oraz wszelkie inne sprzęty zapraszamy serdecznie na delta optical kropka p l oraz do naszego skromnego sklepiku co do lasu kropka p l, na którym robiąc zakupy wspieracie nasz kanał i naszą twórczość. Bardzo Wam dziękuję za to, że z nami byliście. Zostawcie po sobie jakiś komentarz, łapkę i zapraszamy do kolejnych materiałów z testów sprzętu, z polowań na grubą i drobną zwierzynę, a także z fantastycznej wyprawy, która już niedługo na naszym kanale. Wszystkiego dobrego. Darz bór.